Hejo, hejo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na challenge. Challenge pod tytułem Makeup No Makeup. Może dla wielu z Was to nie będzie challenge, ale dla mnie to będzie wyzwanie, dlatego że często jak mówię, że dzisiaj robię sobie makeup no makeup, to i tak z reguły kończę z pełną szpachlą. I oglądałam sobie taki film Roberta Welsha, którego bardzo lubię i pozdrawiam, chociaż na pewno nie ogląda, ale polecam Wam go. On dzisiaj akurat w filmie rozmawiał na temat między innymi dobierania podkładów i ja Wam powiem, że ja mam problem z dobieraniem podkładu, zwłaszcza jak mam samoopalacz. I to, co on też ciekawego powiedział, to jeżeli nakładamy samoopalacz i nie nakładamy go na twarz, to lepiej nie nakładać ciemniejszego podkładu, tylko nałożyć nasz zwykły podkład i się przybrązowić. Także będę musiała sobie tego przetestować, to przetestować, ale dzisiaj chciałabym spróbować zrobić naprawdę makeup no makeup. W związku z tym, że moja cera się poprawiła, tfu, jak na razie jest dobrze, no to chciałabym spróbować prawdziwy makeup no makeup. Czyli nie robić całej szpachli, nie nakładać jakiegoś mocno kryjącego podkładu, tylko rzeczywiście, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Także jestem podekscytowana i słuchajcie, wy ocenicie, czy to jest makeup no makeup, czy nie. Nie będę ukrywać, że największy challenge dla mnie to będzie właśnie zrobienie cery tak, żeby była naturalna. Chciałabym, żeby mi został, zostały moje piegi tutaj na czole, na nosie, więc to, na czym się skupię, to na delikatnych tutaj zaczerwienieniach i nie wiem, może w ogóle nie nałożę tutaj podkładu, albo nałożę bardzo małą ilość, ale u mnie to bardzo mała ilość, to jest, wiecie, dramat. W sensie zawsze tego nawalę, wiecie, ja to tam trzy pompki napieprzam czasem, dwie, no, dwie pompki podkładu. Mm, brwi trzeba będzie zrobić też naturalnie, bo ja to też sobie lubię przesadzić, więc nie będziemy używać mydełka. Poszukam sobie żelu z Hean, nie, z A A i z ogarniemy. Także zacznę sobie od tych nieszczęsnych brwi i nałożę sobie żel z A A Star Secrets i nie będę ich mocno wyczesywać, tylko troszeczkę je, wiecie, oporządzę. I na samym końcu, albo jak trochę przeschną, to zadecyduję, czy sobie domalowywać coś kredką, czy zostawić je takie, jakie są. Odrobinkę można byłoby je poprawić, ale naprawdę odrobinkę. No i ten żel jest fajny, bo on zastyga, mocno trzyma, ale wiecie, nie daje takiego efektu jak mydełko, no bo jednak mydełko daje fajny efekt, no ale nie jest to naturalny efekt, a my chcemy, żeby to było jak najbardziej naturalne. Okej, jeżeli chodzi o cerę, to użyję sobie takiego eliksiru z Glam Shopu, który okazał się dla mnie bardzo fajny, dlatego że nie jest to coś takiego a la Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter, coś podobnego, natomiast ten się aż tak mocno nie błyszczy, więc ja sobie to nałożę i zobaczymy. To nie wyrównuje kolorytu ani nic, po prostu taki nawilżający Błyszczyk, powiedzmy, że sprawia, że ta cera jest taka bardziej promienista, ale nie jest to efekt Charlotte, że jest bardzo, bardzo mocno rozświetlający, tylko rzeczywiście delikatnie. Czy to ma jakiś odcień, żeby wam pokazać? Nie, nie ma. Eliksir z opuncją to po prostu się nazywa. Coś takiego. No i teraz muszę chwilkę odczekać, bo mam troszeczkę zaczerwienioną twarz od dotykania. A i będziemy lecieć z podkładem. Będę sobie mieszać podkłady. W tym makijażu naprawdę kluczem będzie dopasowanie podkładu, więc zmieszam sobie dwa kremy C C z Hean, jeden dwójka, jeden jedynka i zaraz sobie sprawdzę, czy powinnam nałożyć oba i zmieszać, czy na przykład jeden, czy, czy dwójkę, bo tutaj nie będziecie widzieć, o, jest trochę, a widzicie, jedynka trochę za jasna dla mnie, więc najlepiej byłoby mi, może bym troszkę zmieszała. Sprawdzę sobie. Najlepiej sprawdzać kolor w ten sposób. A nie, w sumie ta jedynka nie jest na mnie za jasna. Czyli od żuchwy na szyję. No, ta dwójka troszkę za ciemna. Okej. Widzę, że ta jedynka zaczyna też ciemnieć. Ciekawe. Czyli jedynki użyjemy sobie. Zamówiłam nowy podkład i myślę, że zrobimy sobie Get Ready With Me jedną marką. I będzie to marka Fenty, bo mam kilka rzeczy z Fenty i z Fenty to tak z większości kosmetyki mi się sprawdziły, ale jakieś tam niewypały były. Także zobaczymy. To, co ja sobie zrobię, to nałożę sobie dłonią tutaj w te zaczerwienienia i tak, no może za jasne? Kurczę, no ciężko jest z tymi podkładami. Mam wrażenie, że trochę za jasne, no ale zobaczymy. Najpierw dłonią i wezmę sobie teraz pędzelek i doklepię. Zobaczymy to, to coś, czy to, to w ogóle, czy to w ogóle ma sens. Nigdy nie, a nie będę musiała jeszcze tu przeciągnąć, ale okej, najpierw sobie tu wklepię. Dobra, po y, całym dniu szpachlowania myślę, że mamy to. Myślę, że cera wygląda bardzo naturalnie. Mamy tutaj piegi, piegi, wszystko nam tutaj zostało. Dobrze, to teraz sobie przejdziemy do bronzera, może delikatnie. To już może być challenge. Użyję sobie może tego samego pędzelka. Tutaj odbiję sobie na rękę i tylko delikatnie nałożę. Bardzo delikatnie, jak na mnie to wiecie, że to jest nic. Okej, mega! Najchętniej bym dołożyła, mega mało w sensie, najchętniej bym dołożyła tego multum więcej. Ja to nawet tego nie widzę, ale to chyba tak ma być. Że po prostu troszeczkę nas, wiecie, opaliło słoneczko. Więc sobie wciskam i trochę na nos, żeby dodać tego koloru. No i teraz klucz, czyli trochę muszę sobie na powieki też nałożyć, ale tak, żeby nie było za bardzo widać, ale żeby coś tam się działo. Teraz jeżeli chodzi o róż, to nałożę sobie ten w kremie Chanel, bo on jest prawie w ogóle niewidoczny. Chociaż tutaj wygląda na widoczny, ale wiecie. Um, Jest bardzo delikatny na twarzy, więc użyję sobie tego samego pędzla i wcisnę sobie ten róż i polecę sobie tak do góry. Widzicie, nie ma go. <laughs> Świetnie! Mimo to jak przewalić parę stów w złotówkach albo parę dziesiąt funtów na jakieś gówno, które się e, okazuje niewidoczne. Natomiast do takiego <laughs> makijażu make-up, no make-up to może się nada. No ładnie. Ja bym tu troszkę dała sobie tego na, na nos i jeszcze tutaj połączyła na, na czole. Dobrze Sara kiedyś powiedziała, że po co, po co mam robić make-up, no make-up, jak wyglądam, jakbym się nie pomalowała, szkoda czasu. Trochę coś, coś w tym jest rzeczywiście. Jak tam majówkujecie? My nie majówkujemy, bo dzisiaj majóweczka w sumie już się w Polsce zaczyna. Dobrze, myślę, że to już mamy gotowe. Chyba nie będę dawała korektora. Nie mam żadnych sińców pod oczami. A tutaj też mam jakieś piegi, więc myślę, że spoko. To, co teraz zrobię, to przypudruję się pudrem z Glam Shopu. Ogólnie to skończył mi się puder Fenty, będzie w denku. Jest obecnie w Bootsie za dwadzieścia funtów, więc kupujcie, jeżeli szukaliście i czekaliście na promkę. Na stronie Bootsa online i kończy mi się również puder z Charlotte. Już Wam pokazuję, jakie jest deneczko, także on też już mi wystarczy dosłownie na kilka użyć, także używam sobie tego z Glam Shopu. To jest taki puder bardziej właśnie wykończeniowy. Tylko czym by go nałożyć? Może wezmę sobie taki mały pędzelek. Trochę sobie tutaj przelecę pędzelkiem. Nie będę nakładać tego pudru jak zazwyczaj puszkiem, bo wtedy jest dużo mocniejszy efekt, a my chcemy, żeby to było, wiecie, jednak naturalne. Troszkę te brwi trzeba będzie poprawić, żeby to wyglądało... One są trochę krzywe, więc wiecie, to ma być make-up, no make-up, ale no coś tam jednak musi być. Także tu będzie ciężko, bo ja sobie z reguły dość mocno pogrubiam te brwi. Także postaram się po prostu tylko w niektóre miejsca podokładać tej kredki. Także na pewno nie będę lecieć po całości. No i co? Jeszcze jak jesteśmy przy kredce, to pieprzyki oczywiście. Ja wam, dziewczyny, zawsze polecam, jak macie pieprzyk na twarzy, to żeby go sobie poprawić, bo to bardziej naturalnie wygląda. I tu. I tu. A widziałam kiedyś takiego haka, jak dziewczyna mówiła, że jak ci wyjdzie gdzieś syf na twarzy, to nałóż tam brązową kredkę, że niby to jest pieprzyk. Tutaj tego nie muszę w sumie poprawiać. Ale tu jeszcze mam. Dzisiaj zrobimy to tak dokładnie, bo z reguły tego, tego poprawiam i tego, ale dzisiaj w sumie możemy zaszaleć, co? Teoretycznie mogłabym poprawić piegi, ale myślę, że to już nie będzie wyglądać tak naturalnie. Wow, ładnie ta cera wygląda. Ciekawe. No wygląda rzeczywiście naturalnie. Teraz się spsikam Charlottą, a jestem blada.
<laughs> Tutaj nie było make-up, no make-up, jeżeli chodzi o mgiełkę. Tutaj nawaliłam tyle, ile się dało, ale to akurat jest bezbarwne. Chcemy, żeby to się trzymało. Jestem ciekawa, czy przez to, że tych produktów jest dużo mniej, to się będą lepiej trzymać, czy to w ogóle ma jakieś znaczenie. I teraz wrócę sobie do pędzla i poprzyklepuję. No ładnie to wygląda! Cera podkreślona. Ładnie, ładnie. Teraz tusz. Jeżeli chodzi o tusz, użyję sobie brązowego, ale nie chcę jakoś tak mocno. Ja z reguły też nie tuszuję mocno tych rzęs, ale tak postaram się je tylko tak musnąć, żeby ich jakoś mocno nie wydłużać, nie pogrubiać, tylko żeby no odrobinę tam coś było. Ja ogólnie nie lubię tego efektu, jak są grube rzęsy. No chyba że są doczepione, to tak, ale tak wytuszowane. Nie lubię kilka warstw tuszu. Tusz to jest Eveline Variete brązowy, mega. Teraz tak sobie myślę, czy zostawiamy usta, czy szukamy jakiejś konturówki, która będzie bardzo zbliżona do mojego naturalnego. I chyba byśmy tak zrobili. Miałam tu fajną konturówkę, to czekajcie. Chyba że zrobimy Pillow Talk. Free Spirit. Myślę, że będzie lepszy. Chyba za pomarańczowa trochę ta konturówa. Dobra, trzeba będzie zrobić pomadkę w moim odcieniu. Coś takiego. Czy to jest sto trzydzieści jeden, czy to jest to jaśniejsze, czy ciemniejsze? Okej. Niestety starła mi się tutaj naklejka, ale zdaje mi się, że to jest... Nie wiem, czy to jest to jaśniejsze, czy ciemniejsze. Delikatnie. Ona jest na tyle fajna, że to jest taka jakby farbka. Ona nie zasycha na skorupę. I co? Nałożymy albo wazelinkę, albo błyszczyk. Może nałożę wazelinkę, żeby było bardziej naturalnie. Ale wiecie, problem z tymi puszkami jest taki, że ja czasem ich nie potrafię otworzyć. Dupa. Nie będę się z tym męczyć. Nałożymy Diora, a co? Ale tak zawsze ja nawalam znowu dużo, a tutaj sobie delikatnie wklepię. I co? Bardzo ładnie to wygląda. Idę sobie umyć ręce i do Was wrócę. Dobra, jestem. Powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak to... A wiecie, no chyba sobie zostawię tego koczka dzisiaj. Myślę, że fajnie też wygląda do pasków tak casualowo. No, jak oceniacie mój make-up, no make-up? Myślę, że całkiem ładnie to wygląda. Zbliżenie, mordochwyt. Myślę, że skóra wygląda jak skóra. Nie wygląda to na tonę szpachli. Usta też bardzo delikatne, wyglądają jak moje. Mogłabym dać sam w sumie błyszczyk, ale ociupinkę tego koloru też.
Brwi trochę mi za mocno wyszły tutaj, muszę przyznać, jak na makeup no makeup. Ale tutaj cera myślę, że bardzo ładnie wygląda. Nie ma też żadnego korektora, to myślę, że też przez to, no powiem wam, że całkiem spoko to wygląda. Może się przerzucę na taki makijaż? Myślę, że przy takim makijażu makeup no makeup dobrze wyglądają nasze kolory. Czyli czekajcie, zaprezentuję wam coś. Mam tutaj taką ładną, ciepłą bluzeczkę. No. Myślę, że bardzo ładnie to wygląda. Albo do jakiegoś brązu, albo do beżu. Okej, chyba mi się udało. Dajcie znać w komentarzu, czy wyszedł, zakwali- zakwalifikowalibyście to jako makeup no makeup, czy jest czegoś za dużo. Powiem wam, że jak dla mnie to to jest y, minimalna ilość kosmetyków, którą kiedykolwiek nałożyłam, robiąc makijaż. Bardzo mi się podoba, jestem ciekawa, jak to się też utrzyma. No ale myślę, że będę musiała sobie też, sobie też opracować jakąś technikę e, i produkty. Także to było na tyle. Życzę wam udanej majóweczki i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!